Witajcie rodacy. Dziś mam dla Was jeden z najlepszych teleskopów dla początkujących w hobby. 230 razy powiększenie to naprawdę sporo, ale co jeszcze oferuje Viztalab? Oto test. Tak wygląda paczka producenta w najbogatszej wersji Combo Max, a w niej znajdziemy średnio twarde etui na nasz sprzęt, a te jest zapinane na dwa zamki i dodatkowo te mają jeszcze opcję podczepienia karabinczyków do smyczki do łatwiejszego przenoszenia. Po otwarciu widzimy, że wszystkie dodatki mają swoje wytłoczone miejsce w piance do bezpiecznego transportu. W środku z dodatków mamy jeszcze ściereczkę z mikrofibry do czyszczenia soczewki, jest filtr solarny niezbędny do podglądania słońca, mamy skróconą instrukcję obsługi, a większa jest po zeskanowaniu kodu QR, ale sprzęt jest nieskomplikowany w użytkowaniu. Ostatnie co dostaliśmy to statyw z głowicą. Ten jest niezbędny do obserwowania czegokolwiek przy tak dużym powiększeniu. Cały wykonany jest z aluminium dobrej jakości i bardzo lekki. Tak wygląda nasz teleskop i zrobiony jest głównie z plastiku całkiem dobrej jakości i w 65% mamy taką lakierowaną, gładką, gwiezdną teksturę, a na tyle bardziej żłobioną. Waga sprzętu to 430 gramów, a dokładne wymiary wyświetlam Wam na ekranie, a spasowanie wszystkich elementów jest wzorowe. Patrząc od spodu wiele nie ma, jedynie miejsce, by podczepić nasz statyw, no i kod QR, którego musimy zeskanować przez aplikację producenta. Z lewej strony nic dodatkowego nie ma, natomiast z prawej na tyle mamy szynę montażową, no i tam możemy podczepić swój celownik albo ze strony producenta Equatorial, który umożliwia precyzyjne śledzenie ruchu gwiazd i planet na niebie. Ten działa dzięki układowi osi, ektascencji i deklinacji i można ustawić jedną oś równolegle do osi obrotu Ziemi. To tak w skrócie, no to już urządzenie dla nieco bardziej wtajemniczonych. Z przodu mamy manualną soczewkę ED o ogniskowej 360 mm, idealną do fotografii np. mgławic, ale i w tym przypadku świetnie się sprawdza do podziwiania np. księżyca, ale o tym później. Najważniejsze kryje się na górze i jako że to smart teleskop, to zasilany jest naszym telefonem i tu jest uchwyt na niego. Ten jest dostosowany do 90% telefonów na rynku i bardzo mocno trzyma smartfona. Powyżej mamy soczewkę, w którą to obiektyw aparatu telefonu musi trafić. No i tutaj zwróćcie uwagę, że mój 6 i 7 calowy telefon Xiaomi 13 pasuje na styk. Gdyby był o 2 mm dłuższy, to już ta soczewka by nie pasowała. Zobaczcie, że tył telefonu już dotyka w obudowę Vistalabu, więc koniecznie przed zakupem sprawdźcie, czy nie macie za dużego sprzętu. Jak już trochę narzekam, no to ten kapsel chroniący soczewkę jest zbyt luźny. Dosłownie dmuchniecie i spadnie. Ten powinien być nieco bardziej, mocniej dopasowany.
Najważniejsze to jednak sama jakość przybliżenia i generowanego obrazu. Tu jestem pod wielkim wrażeniem, jak genialnie widać księżyc i jego kratery. Po prostu mega. Wszystko jest szczegółowe i ostre, a na żywo robi to piorunujące wrażenie. Oczywiście im lepszy macie aparat w smartfonie, tym lepszą jakość uzyskacie. Ja mam zaledwie Xiaomi Redmi 13 Pro 5G, więc wy możecie mieć jeszcze bardziej wyostrzony obraz. Aplikacja też ma sporo funkcji i opcji, jak na przykład manipulowanie ISO. No i teraz w moim przypadku, gdzie jedna część księżyca jest mocniej przepalona, no to gdy manualnie ustawiłem 100 czy 50, no to wtedy widać wszystkie detale. Oczywiście poza spoglądaniem na księżyc czy słońce możemy obserwować ptaki i tu dzięki wbudowanemu AI ten automatycznie rozpozna ponad 1000 różnych gatunków, a my możemy mu zadać pytanie, co na przykład dany gatunek je i uzyskamy odpowiedź. Sztos. Aplikacja także pozwala na robienie fotek Deep Sky dzięki łączeniu 35 zdjęć w jedną całość. Docenicie też nałożenie interaktywnej mapy gwiazd, która to pozwoli nam na identyfikację galaktyki. Ja na przykład ustrzeliłem Wegę, czyli najjaśniejszą gwiazdę w gwiazdozbiorze Lutni, a ta jest oddalona o 25 lat świetlnych, no i niestety, jak widzicie, do takich odległości sprzęt nie jest stworzony. A co z ceną? Za samą główną jednostkę 930 zł i patrząc na to, co dostajecie, to świetna oferta. Wsparcie AI, bardzo duże i szczegółowe przybliżenie, a możliwość robienia zdjęć galaktyce to fajny dodatek. Bez wątpienia to świetny teleskop na prezent albo dla małego astronoma czy fana przyrody, zresztą dla dużego też.